Obładowany jak wielbłąd, dwa plecaki. Idę już właśnie teraz na dworzec autobusowy, bus station. I mam autobus do Cuenki zaraz. Także czeka mnie 7 godzin jazdy. To będzie katorga. Nie wiem, jak ten autobus wygląda w środku. Mam nadzieję, że są jakieś toalety, a tutaj w ogóle w Baños chmury naszły takie, zimno, strasznie, okrutnie i <laughs> trzeba stąd uciekać, dobra. Także idę do autobusu i widzimy się później. Jest autobus do Cuenki z firmy Amazonas. Amazonas. Dobra, pakuję się do środka i zaraz w drogę. Cuenca, Cuenca.
Choclo, mote, colitas, aguas.
8,5 godziny jak w mordę strzeli, po prostu katastrofa. Nie spodziewałem się, że aż tyle, że tak długo. Myślałem, że około 7. Ale to była masakra ta droga, po prostu 8,5 godziny tłoczenia się autobusem. Gdzieś tam właśnie bocznymi drogami po górach. Góry wielkie, wysokie góry i wąwozy, mgły, widoki, chmury, wszystko, wszystko naraz, także <laughs> jestem wykończony, po prostu jestem wykończony. Cuenca, och. Stare, kolonialne miasto. I tak, myślałem, że zobaczę dwa wielkie wulkany El Altar. Nie było widać kompletnie. I drugi, ten największy Chimborazo, widziałem tylko jego podnóże ośnieżone. On ma około chyba 6000 metrów. Jest to najbliżej położone miejsce na ziemi, najbliżej słońca, że tak powiem. <laughs> Bo leży niedaleko równika. No właśnie, już sam nie wiem, co ja mówię. Dobra, idę szukać hostelu, czy hotelu Las Americas i no zobaczymy, co tam będzie później. Dobra, to tyle. No i świetnie, 36 dolarów za 3 nocki. Mam balkon z tyłu, także będzie spokojnie w miarę. Jakieś czyjeś podwórko. Haha, ciekawe. A tak wygląda ten pokój hotelowy w Las Americas.
36 dolców. Jest duże łóżko podwójne, szafa jakaś, oczywiście łazienka z prysznicem, także jest ok. A na dole, na zewnątrz, na ulicy, już na skrzyżowaniu oczywiście duże targowisko, bazar, także sklepy są z jedzeniem, wszystko jest. Wszystko gra, jestem tak padnięty, że nie wiem, co robić. I tak właśnie się prezentuje moja ulica tutaj od przodu hotelu Las Americas. Busy. Zatłoczone wszystko. I tam parę bazarów i jakieś targowisko na rogu. No właśnie, z jednej i z drugiej strony tak to wygląda. Dzisiaj najważniejsze to się nie zgubić w tej plątaninie uliczek. Ta chyba prowadzi do centrum. Przejdę się kawałek, kawałek się przejdę. Mam ledwo co w razie czego tylko 20 dolarów przy sobie, także jestem bezpieczny. W razie rozboju. Nie no, żartuję teraz. Tutaj jakie wielkie targowisko, ale już powoli zamykają. A ja w sumie może bym coś zjadł. Jakąś empanadę. I tędy oczywiście także jeżdżą tramwaje. Jakbyście nie wiedzieli. W Cuence są tramwaje. O, takie ciekawe owoce. Ubrania i żarcie. Dolar, dolar, dolaritos. Dolaritos. Wszystko za dolary. 5 dolarów, 1 dolar. Ile tylko macie. Ubrania, ciuchy, wszystko oczywiście firmowe. Wyszywane znaczki gdzieś tam na zapleczu, na zwykłej maszynie do szycia. <laughs> Właśnie tak widziałem, jak byłem w Ambato. Gościu siedział tam w swoim sklepiku, miał maszynę i wyszywał wszystkie oryginalne znaczki, jakie tylko chcecie. Adidas, nie Adidas, Puma, Nike. Wszystko jest do zrobienia. To co, kupujemy coś? Kupujemy coś? Cytryna? Un dolarito? Nie no, cytryna jest tańsza. W sumie taka kiść bananów kosztuje 50 centów.
De investigación muy interesante. Y en Latinoamérica se estrena también Mi Pequeña Soledad.
Ale elegancko ciepło jest, bo rano w Baños było tak zimno, chmury naszły, zrobiło się ciemno, zimno, szaro i ponuro. Zresztą po drodze tak samo, było sporo chmur, jechaliśmy w deszczu parę razy. A tutaj widać, że jest pogoda ekstra, to jest w sumie południe Ekwadoru. Co to jedzie? Tramwaj właśnie. To, co wcześniej mówiłem, że to jeżdżą tramwaje w Cuence. Takie fajne, nowoczesne. I oczywiście sporo tutaj ludności tubylczej, że tak powiem, czyli Indian. Raczej Indianek, gdyż to one głównie się ubierają w te swoje stare, ludowe stroje.
Fajne miasteczko, w sumie zupełnie inne niż Ambato, Quito czy Baños, ale o tym chyba już mówiłem dzisiaj. Nie pamiętam, jestem tak zmęczony tą podróżą. Prawie 9 godzin, 8,5. Wykończyło mi to strasznie. Będę tutaj jeszcze 2 całe dni i w piątek jadę już do Guayaquil, żeby złapać samolot do Peru, także będę jeszcze musiał wypełnić trochę tych idiotycznych papierów, które są teraz potrzebne. No i proszę, jakie ładne centrum. Tutaj jest Gobernación del Azuay, czyli być może tutaj urzędują władze tej autonomii, czy tam strefy, bo to raczej nie jest autonomia. Dosyć ładne budynki. Jutro poszukam informacji, bo dzisiaj to jestem totalnie zielony w tym temacie. Z tyłu chyba katedra. Tak, na pewno. Dokładnie katedra. I już była żebranina o kasę. I to nawet gości mówi po angielsku, bo tak, to w hotelu na przykład to nikt. A tutaj uliczni grajkowie. Jest i rockowa muza. A nawet prawie że punkowa. Cuenca. Tutaj w dzień jest zapewne wielkie targowisko. A teraz chłopaki jakiś rap odstawiają, czy hip-hop. Ja tam się nie znam na tym. Jest sporo ciekawych zabytków w mieście. Nie było tego w Quito, nie było tego w Ambato, nie było tego w Baños. Taki właśnie styl kolonialny. Z lekka. I to tyle już na dzisiaj. Właśnie przyjechał kolejny tramwaj. Nowoczesny, tam jeszcze końcówka bazaru, muzyczka leci. I cóż, pierwsze wrażenia. To centrum miasta jest takie typowo europejskie właśnie, kolonialne w stylu hiszpańskim, więc zupełnie jak w Europie. A moja dzielnia tam, gdzie hostel, to już jest taka bardziej awanturnicza, można powiedzieć. Dobra, więc to tyle, bo jestem zmęczony już totalnie dzisiaj, więc do jutra. Jutro będzie zwiedzanie Cuenki i może coś jeszcze. Także adios.